미쳐 미쳐버려. 더 크게 소리 질러.
Hej, cześć, witajcie w pierwszym odcinku rozpoczynającym nową serię na moim kanale. Jest to seria pod tytułem Kim jest?, dotycząca postaci z gry Dead by Daylight. Na pierwszy odcinek wybrałem Trickstera, gdyż jest on najnowszym killerem. Każdy z mordulców uzyska taki odcinek na moim kanale. Jeśli chodzi o surwów, to zobaczymy. Tymczasem zapraszam was do oglądania. Ji-Woon Hak, bo tak nazywał się Trickster, czy też Magik, w zależności od tego, jaką wersję wolicie. Zawsze lubił być w centrum uwagi. Był dzieckiem, które atencja napędzała do działania. Miał tylko jedno pragnienie, czyli mieć tej atencji więcej. Do tego też dążył, gdyż miał talent do przyciągania tłumów. Dlatego podczas pracy w rodzinnej restauracji zabawiał ludzi występami, na których pokazywał swoje umiejętności w rzucaniu nożami. Turyści wierzyli, że jest to tylko południowo-koreańska tradycja, dlatego też z chęcią płacili za oglądanie pokazów. Po tym fakcie <laughs> możemy stwierdzić, że Trickster jest z Korei Południowej. Jakby ktoś się jeszcze tego nie domyślił. Tak jak na przykład ja, który myślał, że K-pop jest z Japonii. Ale wracając. Tata Jiwoona pieniądze zarobione w restauracji wydał na lekcję śpiewu i tańca dla syna, aby ten mógł osiągnąć sławę, której sam jego ojciec nigdy nie osiągnął. Magik nie zawiódł oczekiwań. Po latach ćwiczeń i prezentowania nabytych umiejętności na konkursach talentów dla nieistotnych ludzi, w końcu udało mu się zaistnieć. Yoon Jin Lee, czyli producentka w Mighty One Entertainment, a także najnowszy surf dbd, przyjęła go do programu szkoleniowego. Przeniósł się więc do internatu w Seulu, gdzie codziennie przez 14 godzin uczył się bycia gwiazdą, czyli ruchów, śpiewania i równowagi między pewnością siebie a skromnością. Trening był ciężki i wykańczający dla Jiwoona, bo wtedy jeszcze tricksterem aka magikiem nie był. Aczkolwiek mimo wysoko postawionej poprzeczki, trening okazał się skuteczny, gdyż Yoon Jin wybrała go do dołączenia do zespołu No Spin i chciała, aby wprowadził tam nową energię. Sławę uzyskał niemal od razu. Miał od tego momentu pełno zachwytu od strony ludzi, mnóstwo wywiadów, które udzielał. Harmonogram pracy zespołu męczył wszystkich członków, ale Ji-woon był i tak pełen energii. Z czasem coś mu jednak zaczęło nie pasować. Zaczął zauważać, że radość i zazdrość od strony fanów jest podzielona wobec wszystkich pięciu członków zespołu.
co spowodowało, że chciał czegoś więcej. Wciąż jednak zachowywał pozory i udawał urok, który już dawno w nim wygasł. Nagrał ostatni album No Spin z partnerami zespołu bez żadnej pomyłki. Po długiej przerwie obiadowej wrócił do studia i spostrzegł, że los zrobił mu prezent. Choć moim skromnym zdaniem to byt maczał w tym palce. Ji-woon poczuł zapach spalonych kabli, który był bardzo charakterystyczny, więc popędził do pokoju producenta i zobaczył drzwi zablokowane głośnikami, a po drugiej stronie słyszał kolegów wołających i krzyczących w akompaniamencie trzasków płomieni. Zawołał więc do nich i popędził do głośników i podniósł jeden z nich. Ale w tym momencie najprawdopodobniej byt mocno na niego wpłynął, gdyż zatrzymał się i zamarł. Krzyki były dla niego ledwie słyszalne. Wycofał się i wtedy usłyszał to, co chciał, czyli błagalne krzyki agonalne jego kolegów, którzy jęczeli i chcieli, aby ten ich uratował. Dla niego było to najpiękniejsze, co kiedykolwiek słyszał, na tyle, że zapłakał. Gdy przybyli strażacy, widzieli, że jego łzy nie są udawane, ale nie znali dokładnego ich powodu. Ji-woon został okrzyknięty postacią tragiczną, bohaterem, który zrobił wszystko, co w jego mocy, aby uratować przyjaciół. Yoon Jin prowadziła go przez wywiady, aż do momentu przebranżowienia się. I wtedy dopiero narodził się Trickster Magik, czyli artysta solowy z czułym sercem pod dziką powłoką. Oprócz występów miał jeszcze inne, poboczne zajęcia. Za cel obierał tych, którzy mieszkali sami. Przychodził w nocy. Pierwszą ofiarą był student, do którego pokoju prowadziły schody przeciwpożarowe. Obudził go kijem baseballowym, którym uderzył go w głowę. Związał go i zakneblował. Torturował go godzinami i przeprowadził sekcję żywcem. No ale czegoś mu brakowało. Nie było tego połączenia. Nie słyszał już błagalnych krzyków, gdy rozcinał jego brzuch, a tylko jęki stłumione przez szmatę. To nie wystarczyło, więc nauczył się i zmienił metodę. Zaczął porywać ofiary i zawozić je do opuszczonych budynków, by mogły krzyczeć. Tworzył z tych krzyków muzykę. Dźgał w odpowiednie miejsca, by wywoływać różne rodzaje krzyków i pisków. Kłucie mięśnia czworobocznego lędźwi wywoływało długi, głęboki ryk, a przecięcie tętnicy szyjnej dawało dźwięk podobny do odgłosu duszonego kota. W jej cierpieniu było słychać szczerość. Ji-woon nagrywał wszystko i obrabiał to, aby móc wykorzystać w piosenkach. Wrzaski chował pod warstwami melodii. To wszystko wprowadzało go w euforię. Zostawiał nawet tropy dla policji. Futrzany szal z ostatniej sesji zdjęciowej owinął wokół poderżniętego gardła ofiary. Podczas kolejnego zabójstwa wyrwał mężczyźnie zęby, których brakowało bokserowi w jednym z jego teledysków. Szczególnie zuchwałą próbą zdobycia uwagi było zabicie fanki, którą poznał w trakcie VIP-owskiego spotkania. Zamienił jej oczy na diamentowe spinki, a krwią na klatce piersiowej napisał: „Widziałam Boga”. Każda scena była oszałamiającym widowiskiem. Trickster zyskał światową sławę. Jednak tak bardzo skupiał się na przemocy, że zaniedbał karierę muzyczną.
Zyski spadły i on został za to obwiniony. Tylko Yun-Jin go broniła, wykorzystując swoją całą zawodową wściekłość. Ale nie miała szans. Zdecydowane zostało, że nie będzie dłużej sam tworzył muzyki. Ta decyzja była dla niego druzgocąca. Stwierdził w takim razie, że skoro jego sztuka im się nie podoba, to powinni zostać jej częścią. Tak więc miał 3 miesiące do prywatnego koncertu dla zarządu Mighty One. To miało być jego największe dzieło. Wydał mnóstwo pieniędzy na kanistry podtlenku azotu zakupione u weterynarza, a następnie przekupił technika scenicznego, aby zdobyć dostęp do pomieszczenia. Gdy wszystko było gotowe, do sali, gdzie czekał cały zarząd, został wpuszczony gaz. Gdy wszedł do środka, wszyscy leżeli półprzytomni. Działał szybko. Związał wszystkich i zatrzymał się tylko przy Yun-Jin. Miał ją nagrodzić za wszystko, co dla niego zrobiła. Nawet pod wpływem środka odurzającego walczyła silniej niż inni. Była jedynym widzem, który musiał na to patrzeć, bo magik uniemożliwił jej zamknięcie oczu. Resztę ludzi zaniósł na scenę i z uśmiechem na twarzy zrobił im makijaż i skierował na nich światła. Odegrał na nich swoje utwory, torturował ich, aby z ich wycia stworzyć operę. Pod koniec przedstawienia, gdy już wszyscy byli zmasakrowani, Trickster ukłonił się w stronę Yun-Jin i ruszył z nożem w jej kierunku, aby dokończyć tego, co zaczął. Lecz coś mu przerwało. Zgadnijcie co? Mgła, czyli jedna z manifestacji bytu, widzowie, który, tak mi się wydaje, obserwował to wszystko od początku. Jin-Woon nie wiedział, skąd się wzięła mgła, ale otoczyła ich i była wilgotna, chłodna i przyjemna. Zobaczył u niej wszystkie mapy, na których możemy zagrać w DBD. Byt złożył mu ofertę, która była dla niego czymś, czego bardzo chciał, bo wystarczyło, aby zaakceptował miliony oczu patrzących się na niego, żywiących się nim i doświadczających go. I jedyne, co musiał zrobić, to tylko to zaakceptować i tym samym stać się częścią mgły. Jak możecie zauważyć w grze, to Trickster bardzo szybko i chętnie to zaakceptował. I na tym jego historia się kończy. Nawet mamy w niej powiedziane dokładnie, jak byt porwał jego i Yun-Jin do swojego wymiaru. I tym samym to już koniec odcinka o Tricksterze, moi mili. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Oczywiście to, co powiedziałem w tym odcinku, jest zapisane w lore Trickstera, które możecie znaleźć w grze. Ja to tylko tutaj przedstawiłem i dodałem swoje parę groszy. A wam polecam przeczytać tą historię na własną rękę, gdyż jest naprawdę fajnie napisana i naprawdę warto. A tymczasem ja się z wami już żegnam. Do następnego odcinka. Siema!